To do mnie, to do mnie!
Zgadza się! Przyszła Ewa! To Ewa!
Jesteś Teddym! Fajne przebranie!
Haha, dzięki! Misio, dzięki!
Ty jesteś tęczą?
Tańczącą tęczową królewną! Wieczorem będzie cukierek czy psikus?
Eklerek czy pikuś?
Cukierek czy psikus? Super fajna część Halloween! Idziemy razem z przyjaciółmi do sąsiadów.
Każde z nas dzwoni do innych drzwi.
Ktoś otwiera i mówimy: cukierek czy psikus?
Cukierek czy psikus? Wtedy dorośli zawsze mówią nam, że ślicznie się przebraliśmy.
I wrzucają nam słodycze!
Jej!
Chodźmy już, Karla. Chcę zebrać mnóstwo słodkości.
Jak wrócimy, to się z wami podzielimy!
Emmo, pomyślałaś sobie to samo, co ja? Chcę się przebrać!
Przed nami cukierek czy psikus?
Stroje, potem cukierek czy psikus.
Świetny pomysł!
<laughs> Cześć!
Teddy, czas na cukierek czy psikus z przyjaciółką.
I potrzebujemy super przebrań!
Na to nie trzeba mnie namawiać. Już czas, to wiem. Uśmiechem zacznij każdy dzień, no chodź. Już czas! Przygoda jest w nas.
Dobra, chodzi o to, by zebrać tonę słodyczy. Ile to tona?
<laughs> To na to bardzo dużo. Czas zadzwonić do czyichś drzwi.
O, zapomniałam. Przecież drzewa nie mają drzwi.
<laughs> Jasne, że mają.
Cukierek czy psikus? Dziękujemy, panie Sowo! Cukierek czy psikus? Dzięki! Cukierek czy psikus? <laughs> Ojej!
Emmo, powiedz, czy podoba wam się wspólna zabawa w cukierek czy psikus?
Oj, tak! Zebrałyśmy mnóstwo słodyczy, nie Ewa? O nie! Gdzie ona jest? Musimy ją znaleźć!
Odciski dłoni i kolan. Chodźmy za nimi.
Ślady kończą się tutaj, więc musiała się wczołgać na to dyniowe pole.
Jak mamy znaleźć ją wśród dyń, kiedy ona przebrała się za dynię?
To jest proste. Polecisz nad tym dyniowym polem i poszukasz dyni, która się rusza.
Dynie się nie ruszają, Teddy. O, ale Ewa tak, tak ją znajdę. Lećmy! Magii czas księżyca blask, to wszystko mówi nam. Cukierek czy psikus zrób.
Lecz nie bądź wtedy sam. Gdziekolwiek pójdziesz w Halloween, weź przyjaciół tam.
Jeden gorszy niż dwa.
Troje czworo sens ma.
Razem będzie raźniej wam. Bądź z przyjaciółmi w magicznie słodki czas. Najlepiej bądź z przyjaciółmi, niech przygoda niesie was. Dobrze z kimś bawić się.
Nawet gdy wystraszyć cię chcę.
Bądź z przyjaciółmi w magicznie słodki czas. Najlepiej bądź z przyjaciółmi. Ta przygoda niech łączy was. Tam jest, widzę raczkującą dynię. To pewnie dyniowa Ewa.
Hej, Emma! Powiedziałam każdej dyni cukierek czy psikus, ale nie dostałam słodyczy. Mamy zrobić psikusa?
Przepraszam, że puściłam twoją dłoń. Przyjaciółka od zbierania cukierków jest ważniejsza niż jakieś słodycze.
Prawda, dzięki, Emma, ale szkoda, że nie udało mi się zebrać więcej słodyczy.
Na przykład tych.
Jesteśmy z toną słodyczy i z bolącymi od dzwonka palcami.
Obiecaliśmy, że się z wami podzielimy. Wybierzcie, co chcecie.
Ja podziękuję.
Może za rok.
Ha?